No i ponownie Marvel wkracza na mój kanał. Tak jak obiecałem, kolejny odcinek z kartami Marvela. 10 saszetek dzisiaj poleci na tym odcinku. No i co, za niedługo już wspominany wcześniej unboxing, raczej unboxing, sorry, ale bardziej uzupełnianie albumu, bo to ostatnie na razie właśnie saszetki. No ale tutaj pięknie to wpada. Co to jest? To jest oczywiście Face of Card numer 120. Naprawdę bajerancka karta. Kolejna karcioszka. Gamora, Gamora, Gamora. Nie znamy jej, ale spoko. No i lecimy dalej. Magneto. Magneto chyba już miałem. Jessica Jones, to zapewne też jest powtórka. Skrull chyba też go kojarzę. W sumie podobny trochę do mnie. Nie no, żartuję. Ale uwaga, Thanos. Tego raczej nie miałem i to była właśnie character card, czyli ta jedna z rzadszych. Dokładnie tak, bo to chyba jest, nie, Face of Card, Face jest 10, a charakter jest 80, czyli charakter, czyli to jest ta najbardziej będzie się powtarzała. <laughs> Ok, lecimy z drugą saszetką Marvela i tutaj jest, proszę bardzo, co za szpony, co za mina, co za ten, no kurczę, 145, tylko tu właśnie tak jak sami widzicie, no coś przecinarka do karty, chyba nie wiem, czy jest naostrzona, ale no tak to wygląda, jakby nie było. No dobra, ale kolejna świecąca karta. Naprawdę dużo się dzieje na takim obrazku. No nie jestem w stanie tego tutaj Wam pokazać dłużej, chociaż mógłbym, bo naprawdę jest tutaj, ale wiem, że możecie sobie zrobić pauzę, no i sobie to pooglądać. No i lecimy tutaj z kolejnymi kartami. Nick Fury Junior. Nieźle. Tej karty raczej nie miałem, ten też nie. Wolverine. Wolverine. Ok, character card jedna z 80. Tutaj mamy kartę akcji, w której mamy właśnie coś takiego. Możecie napisać, jak to się nazywa. No i mamy tutaj Serpent Squad. Ok. Czyżby group card? Tak jest, dokładnie tak. No i dobra, jeszcze trochę saszetek zostało. Kart przed nami. Mam nadzieję, że wpadną tutaj jakieś naprawdę bardzo fajne. Alter Ego by się też przydała jeszcze jakaś karta, bo nie wiem, ile ich mam. Kolejna grupowa karta i to jest, uwaga, właśnie taka X-Men. Ok, X-Men, no nieźle, naprawdę fajna. Kolejna, druga karta akcji, spoczko.
I tutaj mamy jakiś pojedynek. Okej. Kolejna tutaj karta taka właśnie, ale to już jest powtórkowa, bo już ją kojarzę. Spoko, 43,78 i uwaga, Alter Ego card, no i jest, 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 no i tej raczej nie miałem, Venom. Okej, to już jest powtórkowa, no to co, drugi album, nie? W razie czego. Zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. Wasp, no i Luke Cage, też tych kart raczej nie miałem. Bardzo fajnie, dobra. No i co? Lecimy. Dobro czy zło? Uwaga. No i 143, czyli raczej powtórka. Dokładnie, chyba że nie. Nie, to nie jest powtórka. To nie jest powtórka. Przynajmniej z tego, co pamiętam. Nightmare, koszmar, kurczę. Group card, no i tu <laughs> myślałem, że to Scooby-Doo. <laughs> Kurde, co by robiło Scooby-Doo w Marvelu? O ja pinkole. To by była jazda. <laughs> No nieźle. Okej, kolejna akcja, karta akcji. Naprawdę, nie no, podobają mi się tyle kolorów żywych, tyle się dzieje na tych właśnie akcjach. No, powiem, pierwsza klasa. Spider-Man, o kurczę. No nie wiem, no, charakter card, Claw. No ładnie, ładnie, naprawdę ładnie. I tutaj kolejna karta z Alter Ego. I to jest Spidermana. No, Marvel 87. Jest dobrze. Jest dobrze. Zobaczę, powiem Wam tak, że jeszcze nie przeglądałem, <clears throat> nie układałem kart i nie wiem, ile mi będzie brakować po tych wszystkich właśnie otwieraniach. Bo ja to właśnie z reguły robię, jak no, układam album. Przed nagraniem to wtedy. No i pięknie. Kolejna karta Alter Ego. Daredevil. No nieźle, pięknie, naprawdę spoko. Ło, tam ale zębiska Alter Ego kart. No nie, no tu się to prezentuje naprawdę. Zobaczcie sobie sami. Pięknie, pięknie, po prostu cudownie. No. Moon, Girl and Devil Dinosaur. O kurcze, no masakra. Ho, ho, ho. Jest dobrze. Kolejna karta z charakteru. Jedna z 80. No i Venom, Venom oczywiście też oglądałem. Karta z charakteru. Okej. Crash. O, fajna, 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 fajna karta Crash. Crash. Action card. Okej, no bajerancka. Dobra, lecimy dalej. Iron Fist. Okej. No i Shuri. Tak mi się wydaje, karta z charakterem. Ej, dobra! Jeszcze zostało w cholerkę, tak powiem brzydko, saszetek z właśnie Marvela, bo dokładnie chyba jeszcze 5.
I przed nami to naprawdę grupowa karta, może przyspieszę tempa i uwaga. Oż kurde. Nie no, później tylko wziąć takie karty i poprzyglądać się tak na spokojnie. Przeanalizować, co się widzi. <laughs> Ja wiem, to niby takie proste. No obrazek, na tym obrazku ktoś tam leci, Storm i tyle, tak? Dla jednych to będzie tylko karta, dla innych to coś więcej. Można w tym zobaczyć naprawdę różne oblicza. Ok, mamy tutaj kolejną charakter card, no i face of card, no i tutaj fajna ta karta świecąca. Mamy Spidermana walczącego. Można tak i tak, dobra. Jeszcze 4 saszetki, czyli dość dużo kart do zobaczenia, do przeglądnięcia. No i proszę bardzo. Kolejna karta Alter Ego Spider-Man. No to za chwilę powiem tak, że ja nie wiem, czy już nawet tych 10 nie mam, bo chyba już będzie te 10, powiem Wam szczerze. Bo tak tylko mówię, nowa karta Alter Ego i no, może tak być. Karta numer 39, charakter kart Kill Monger, ok, a tu już można by powiedzieć, że to jest Scream i to jest ta ala Venom, ale no, zapomniałem jak się zwie. No i tutaj mamy Spidermana w wersji charakter card, jak się przyczaja. Ok, no i karta akcji. Można by powiedzieć, że Batman, ale czy to jest karta Batmana? Może. Dobra, 3 saszetki. Kurczę, ale się tego zrobiło. No dobra, 3 saszetki do Marvela, a później za jakiś tydzień coś w tym rodzaju będzie uzupełnianie albumu. No i zobaczymy. Marvel Thanos, ok, Face of Card, no i kolejna karta akcji. Proszę bardzo. Dokładnie tak. A tutaj już, nie wiem kto to jest, ale no wszystkich nie znam. Baron Zemo, ok, tutaj widzicie ma siłę, jakieś tam miecze, kurczę. Green Goblin, zielony Goblin, no spoko. Charakter kart. Mr. Fantastic, Mr. Fantastic Bombastic. Ok, no i Wasp, Wasp. No okej, dobra, dwie saszetki do końca. Ho, ho, ho. No i lecimy, lecimy. No i może tak akurat jedna saszetka na jedną minutę, zobaczymy, albo na pół minuty. Tak, żeby się w 10 minutach może zmieścić. Face of card, no ale dajcie jeszcze jakąś alter ego. Nie ma alter ego, a może i będzie. O, nowa karta Mary Jane Watson, chyba że już ona była. Ja mam taką krótką, ale dobrą pamięć. Cersei. Tu kolejna dziewczyna. Tu mamy kogo?
Kapitan Ameryka z kolejnej karty akcji. No i tutaj mamy Sinister Six, Group Card 110, czyli 100 dyszka. Dobra, no i ostatnia, no nie zdążę w tych 10 minutach, chociaż nie zakładałem, ale teraz tak patrzę sobie, że 10 minut. Dobra, lecimy i od razu walka dobra ze złem i fu, face off card, ale gdzie jest jakiś alter ego? Halo, Green Goblin, powtórka. Mr. Fantastic, powtórka. Tutaj Venom chyba, action card. Nie powtórka. Powtórka, no i powtórka. Także patrzcie, zmieściłem się, ale jeszcze Was żegnam serdecznie. No i widzimy się przy uzupełnianiu albumu. Trzymajcie się, łapeczka, subskrypcja, no i do zobaczenia jeszcze raz. Cześć.